Emilia Król, Real News kropka P L, a u mojego boku stoi Wojtek Gola. Cześć!
Cześć, witam serdecznie.
Jesteśmy na premierze filmu Furioza. Czego się spodziewasz po tym filmie?
Przede wszystkim takiego brutalnego kina, y, emocjonującego, dobrego kina przede wszystkim. To jest dla mnie najważniejsze, przychodząc tutaj, emocji, y, tego, czego chyba każdy widz się spodziewa, oczekując do-, dobrego seansu.
E, Wojtek, przyznaj się, jeździłeś kiedyś na ustawki?
Nie, na ustawki nie. Zdarzało mi się y, uczestniczyć, uczestniczyć w delikatnych tam potyczkach, niekoniecznie gdzieś y, sprowokowanych przeze mnie, y, ale tak, żeby z kimś się ustawiać na ustawki, to nie.
Czyli e, znasz e, jakby z grubsza środowisko kibicowskie, tak?
Mm, powiedzmy, że zna-, znam takie osoby, ale nie zagłębiam się w te tematy.
Czy M M A e, też towarzyszyło jakoś przy produkcji tego filmu? Tutaj były również sceny e, boksu.
Y, no, filmu jeszcze nie widziałem. Wspieraliśmy jako Fame M M A y, całą produkcję też tutaj promocyjnie. Także no, mam nadzieję, że naprawdę dobrze to wypadło. Jestem pewien, bo już słyszałem bardzo pochlebne opinie. To naprawdę nie było ża-, żadnej negatywnej, więc film, pomimo tego, że jest długi, bo trwa ponad dwie godziny, no to słyszałem, że bardzo, e, swoją fabułą, e, przyciąga i odbiorcy są zaciekawieni.
Zaskoczyła cię postać Mateusza Damięckiego i jego spektakularna przemiana?
No tak, no, świadczy o tym, że to jest dobry aktor, e, który potrafi się wcielić w każdą rolę, e, szczególnie tak skrajną, e, bo naprawdę jego meta-, metamorfoza jest potężna. No i w ogóle no, myślę, że spisa-, spisał się bardzo dobrze. Już widząc to po materiałach reklamowych, po sesjach zdjęciowych, no to mogę powiedzieć, że to będzie dobry film.
Tak, no on wykonał ponoć półtora miliona podskoków na skakance, wstawał dwa razy dziennie, żeby chodzić na siłownię, więc rzeczywiście musiał sobie odmówić niejednego pączka. Metamorfoza wyszła znakomicie. Także co, Wojtek, zapraszamy na film.
Również dziękuję bardzo.